Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny materiał na moim kanale. Dzisiaj na tapet bierzemy sobie pozycję Nokturno. Jest to komiks, na który, aby było jego wznowienie, które teraz właśnie widzicie, czekaliśmy chyba siedem lat. No i było warto, z tego względu, że Tony Sandoval, który odpowiada za tą pozycję, jest naprawdę bardzo utalentowanym i sympatycznym też, często odwiedzającym nasz kraj artystą, którego zresztą miałem okazję poznać osobiście. Więc cieszyłem się na myśl, kiedy Timof Comics powiedział albo oznajmił może, że pozycja się ponownie pojawi na naszym rynku. sto czterdzieści złotych jest to cena okładkowa. Jeżeli chodzi o inne pozycje Tony'ego Sandovala, nie muszę chyba tutaj Wam jakoś specjalnie przedstawiać, bo, bo są one znane, choćby nawet ostatnim czasem też wydany Mrok w różu. Zdecydowanie komiks tylko dla dorosłych, ale bardzo ciekawy i szczerze Wam go polecam. A jak jest Nokturno, czy też go mogę Wam polecić po tamtym czasie, kiedy on już był dostępny? Myślę, że już teraz Wam powiem, że tak. Raz, że ceny na rynku były absurdalne, jeżeli jakieś jeden czy dwa egzemplarze pojawiły się gdzieś na naszym rynku wtórnym. A druga sprawa, że tutaj mamy ciekawe dodatki, których wcześniej nie było publikowanych. Choćby nawet sceny przedstawiające komiks, który tutaj widzicie w rozszerzonej jego formie. Sam Tony Sandoval powiedział, że on miał być troszeczkę dłuższy, ale ostatecznie wyszedł troszeczkę krótszy. Twarda oprawa oczywiście, powiększony lekko format. Nie jest to taka, powiedziałbym, zeszytówka. Tutaj dla przykładu pokażę Wam flesza, którego mam i sami widzicie, że jednak troszeczkę tej objętości jest więcej. Dobry papier i twarda oprawa. Tak to się pokrótce prezentuje. A jak się prezentuje komiks, którego w końcu zakończenie tutaj będziemy mieli okazję poznać? Ano przede wszystkim warto wspomnieć, że Tony Sandoval tutaj jeszcze, bo to jest jego wcześniejsza jakaś pozycja, w mojej ocenie bardzo fajnie próbował i eksperymentował ze stylem artystycznym, który tutaj został zastosowany. Nie był, nie jest tutaj na pewno historia w obrazkach przedstawiona jednolicie. Dla mnie tutaj są cztery formy prezentacji tejże historii i myślę, że każda z nich jest bardzo dobra. Pierwsza, szaro, czarno-biała, przedstawia nam głównego bohatera, no powinienem chyba na swój sposób tak powiedzieć, tytułowego Nokturno, który jest postacią trochę fantastyczną, trochę klimatu horror, bo i ta historia na swój sposób też tak jest, ale jest tu też taka w pewnym sensie obyczajówka opowiadająca o młodych ludziach. Najmłodszym z nich może niekoniecznie, ale na pewno tym głównym z istot tych fizycznych, ludzkich jest Sek. Sek, bohater, który No, na początku już widzimy, że nie ma lekko. Mieszka, gdyż nie ma rodziców obecnie, w wyniku pewnego zajścia u swojego wuja. Wuja, który niekoniecznie do niego podchodzi dobrze. Bardziej bym powiedział, że tutaj mimo błędów jego syna, bo one są tutaj zauważalne, nie chcę wam mówić, o co chodzi, ale go bardziej faworyzuje, jest to oczywiście rzecz logiczna, tylko że no Sekowi nie jest łatwo. I pojawia się pewna tajemnicza postać, czy powinienem powiedzieć istota, bardzo bliska dla naszego bohatera. Tylko jej forma prezentacji tutaj jest naprawdę iście przeraźliwa. Mówi mu, żeby po prostu poszedł na swoje, tak mówiąc najprościej. Sek nie myśląc, robi to właśnie, co mu powiedziała ta tajemnicza postać i wyrusza. Wyrusza, czy ku nieznanemu, może niekoniecznie, ale zaraz po tym wszystkim nasza akcja przenosi się właśnie do takiej formy, formy kolorowej, barwnej. Ten styl widać, że też mimo wszystko troszeczkę się zmienia. To jest ta druga forma prezentacji, którą ja, mi się, tak mi się wydaje, że tutaj Tony Sandoval chciał zastosować. I poznajemy przede wszystkim tego oto rudego bohatera, dosłownie rudego, który opowiada właśnie nam o Seku do jednego z dziennikarzy, gdyż ma być obecnie organizowany, znaczy jest w sumie organizowany taki trochę turniej, konkurs muzyczny, bo mówimy tutaj o kapelach rockowych, metalowych, które właśnie będą brały w tym udział. I wspomina Seka, mówi, że miał niesamowity głos i gdyby on tutaj teraz był, to na pewno byłoby im o wiele łatwiej. Ich drogi się krzyżują. To chyba było tak trochę do przewidzenia, patrząc po tym, co powiedziałem. I dopiero wtedy ta cała historia zaczyna nabierać kształtu. Poznajemy Karen, piękną, młodą dziennikarkę, która w zastępstwie przychodzi właśnie przeprowadzić wywiad z naszym bohaterem. Między nimi nawiązuje się pewna ciekawa więź, która jest bardzo przyjemna, na swój sposób romantyczna. Pokazuje nam ich dalsze losy oraz to, co się dzieje zarówno między nimi, jak i to, jakie przygody przeżywają. Tu cały czas gdzieś po ciemku, po cichu, takim niezauważalnym krokiem gdzieś krąży jednak Nokturno. Ja go tutaj zauważałem, czułem jego obecność, bo pomimo tego można by się wydawać przyjemnego, przyjemnej opowieści, może tak powiem, no nie do końca jest to wszystko takie różowe i zawsze czai się jakieś zło, nawet w formie ludzkiej, które czuje strach i respekt przed naszym bohaterem.
I oczywiście w tych chwilach właśnie tak jakby mam wrażenie, że ten Nokturno się pojawia i tak jakby chciał mącić, choć z drugiej strony przecież on jest tak naprawdę, chyba powinienem powiedzieć, sprzymierzeńcem Seka. I to wszystko napędza dalej całą tą fabułę do tego stopnia, że dochodzi do tragicznych zdarzeń, które niestety, ale są nieodwracalne. Gdzie czasami coś jak się dzieje, to sobie możemy pomyśleć, że okej, fajnie, będzie dobrze, prawda, zaraz bohater nasz się podniesie i będzie wszystko jak dawniej. Ale nie zawsze tak jest. No i wtedy właśnie po tym wszystkim tak naprawdę przechodzimy do drugiej części naszej historii, gdzie to wszystko zaczyna się zmieniać. Przede wszystkim znowu mamy do czynienia z elementami takimi troszeczkę fantasy horror, ale już one są w tej stylistyce kolorowej. Wydawać by się mogło, że czemu? Czyżby Sandoval coś tutaj chciał zmienić? Oczy- oczywiście nie. Wracamy za chwilę ponownie do Nokturno i do pewnych elementów grozy, które tutaj się pojawiają, bo zdecydowanie to, co tu właśnie ma teraz miejsce, jest straszne, na swój sposób wręcz bym powiedział makabryczne i pomyślelibyśmy sobie, jak człowiek taki jak tutaj mężczyzna pod krawatem, wydawać by się mogło dystyngowany i ustawiony, może robić rzeczy takie, jak tutaj mają miejsce. Oczywiście w to wszystko wplątuje się nasz bohater, który dziwnym sposobem, troszeczkę może i szczęściem, ratuje naszą e, młodą kobietę, młodą dziewczynę. Nie chcę wam zdradzać, kto to jest, ale wtedy właśnie przez opowieść, która tutaj jest nam też i prezentowana przy okazji, trochę taka właśnie o wojownikach, nie wiem, mi się to w ogóle kojarzy, tak jak patrzę tutaj, jak rysunki Mignoli, naprawdę. Dobrze, że mi się tutaj to tak otworzyło, chciałem właśnie o tym wspomnieć, pamiętałem o tej scenie i ona jest bardzo ciekawa. Tutaj w ogóle ponownie widzimy kolejny styl artystyczny, który nam Tony Sandoval prezentuje. I on jest bardzo fajny. A tu zaraz przechodzimy do kartek, gdzie jest tak jakby czwarty i mamy tutaj farby, później pewien sen naszej bohaterki Karen też właśnie w taki sposób zostaje sprezentowany nam, aby te nasze bodźce wzrokowe mogły się nacieszyć, jak wiele różnych form prezentacji właśnie tej historii przedstawia nam tutaj Tony Sandoval. To jest naprawdę niesamowite i mi się mega, mega podobało. Oczywiście akcja nie może stać w miejscu i wszystko to jest kontynuowane. Powracamy ponownie tak jakby po tych wszystkich wydarzeniach w te miejsca, które zaraz po tym, kiedy Sek znowu widzi po jakimś czasie Rudego, ale tutaj już pewnych osób nie ma, mimo że nasz bohater ma swoje pięć minut w wyniku udzielenia pomocy i uratowania właśnie tej młodej dziewczyny. Może się troszeczkę tak jakby ponownie może ustatkować, to jest no powiedzmy dobre określenie. Znajduje pracę, ponownie zaczyna śpiewać, grać w jednym z zespołów. Ludzie zaczynają sobie ponownie przypominać, że jest on tym Sekiem, którego znali, czyli, czyli po prostu on tak jakby powrócił. I wtedy pojawia się właśnie to coś. To uczucie, które nam tutaj towarzyszyło tak naprawdę przez sporą część komiksu i które, no właśnie, czy ono dalej rozkwitnie, czy pojawi się ponownie, chyba powinienem powiedzieć miłość. Tego wam nie chcę zdradzić. Nie chcę zdradzić w ogóle, co tam dalej się wydarzy, bo myślę, że powinniście sami poznać tą historię, ale jest ona naprawdę przepiękna. I masa tych właśnie dodatków oraz zakończenie, o którym wspominałem. Więc naprawdę mega świetne wydanie. Nokturno tutaj sprawdził się super i on na pewno wyląduje na mojej półce do kolekcji, bo uważam, że warto go mieć. Ja się cieszę z tego powodu. Gdybyście wy natomiast chcieli, na dole w opisie tego materiału znajdziecie link do sklepu, gdzie możecie go nabyć. Zachęcam was do tego. Oczywiście tak samo zachęcam, abyście skomentowali, polubili, udostępnili. Będzie mi bardzo miło. Nie zapominajcie też o tym, aby zasubskrybować kanał, zaznaczyć sobie dzwonek. Będziecie wtedy informowani na bieżąco, że na moim kanale pojawiły się jakieś materiały i dzięki temu wam nic nie umknie. No oczywiście też linki w opisie, gdzie możecie dołączyć do moich mediów, wesprzeć, ewentualnie nawiązać współpracę. Tymczasem ja z wami się żegnam, widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.